Jak wygląda pielgrzymka oglądana przez obiektyw aparatu? Bo tak ją oglądaliście głównie w tym roku.
No, staraliśmy się podpatrzeć wszystkich, i tych modlących się, i tych idących, i tych, którzy kroczą drogą pielgrzymki, więc staraliśmy się również nie przeszkadzać, tylko robić to w miarę delikatnie. Nie wiem, czy nam się udało, ale mam nadzieję, że tak. Również poprzez to robienie zdjęć staramy się zachęcić innych. Możliwe, że zobaczą te zdjęcia, może zobaczą znajomych, może zobaczą gdzieś na jakichś portalach, może wywieszone w gablotce i w taki sposób zobaczą, jak to wygląda i może ich to zachęci również do pielgrzymowania.
Mam wrażenie, że tylko bracia widzieli w tym roku no niemal wszystkie, albo może po prostu wszystkie grupy.
Nie spodziewaliśmy się i nie wiedzieliśmy się, że jest ich tak aż dużo, więc naprawdę ciągnie się to, robi to niesamowite wrażenie. Na jednym przystanku, jak się zatrzymaliśmy, to robiliśmy ostatnią grupę, a kolejna już po około godzinie jadła obiad, więc tyle trwa to przejście wszystkich grup, mniej więcej godzinę, godzinę 20.
Dzisiaj ze szczytu Jasnej Góry powiedziano, że ten wasz dorobek to jest pewnie kilka tysięcy zdjęć. Jeśli bracia wiedzą ile, to proszę powiedzieć, ile tego będzie i gdzie docelowo będzie to można zobaczyć.
No na tą chwilę do końca jeszcze nie wiemy. W zeszłym roku robiliśmy też trochę zdjęć, robiliśmy dwóm grupom, więc dwóm, trzem i też inne zdjęcia z mszy świętych, więc było tego około 10 tysięcy, więc w tym roku, biorąc pod uwagę, że robiliśmy wszystkim grupom, może nie cały czas, ale na pewno będzie dużo, dużo więcej.
I gdzie to można zobaczyć?
Zdjęcia będzie można zobaczyć na portalu, na stronie pielgrzymki www.pielgrzymka-opolska.pl. Z tego, co rozmawialiśmy, będą one dodawane sukcesywnie, że nie pojawią się tam wszystkie naraz. Pierwsze prawdopodobnie będą te z dzisiejszego dnia, natomiast kolejne jakimiś tam etapami, kolejne dni wszystkich pielgrzymek będą dodawane, także jeżeli nie będzie ich na początku, to bardzo prosimy o cierpliwość, bo na pewno jeżeli ktoś widział, że robiliśmy te zdjęcia, to się zobaczą na tych zdjęciach.